Moi drodzy, Dzień Wszystkich Wiernych Zmarłych w liturgii niesie tak wielkie bogactwo, że są trzy formularze mszy świętej. Już od wielu wieków Kościół pozwala, aby każdy kapłan każdego dnia, znaczy tego dnia, mógł sprawować trzy msze, nie w intencji swojej, ale i w intencji Kościoła i papieża. Teraz uczestniczymy we mszy i towarzyszą nam słowa liturgii, Bożego Słowa z drugiej mszy. I co prawda dopiero w trzeciej jest ten obraz, kiedy Chrystus mówi o tym, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Dlatego do tego nawiązuję, bo chciałbym przywołać właśnie taki obraz w tej naszej krótkiej refleksji tutaj podczas mszy na naszym cmentarzu przy ulicy Limanowskiego w Radomiu. Kiedy słuchaliśmy, jak ksiądz proboszcz odczytywał ten fragment Ewangelii o Łazarzu. Marta i Maria, Betania, przyjaciele Jezusa, tyle razy był w ich domu. I dobrze wiemy, że to wszystko, co się gdzieś łączy, chociażby właśnie z naszymi bliskimi zmarłymi, gdzieś niesie w sobie również wielkie bogactwo i tajemnicę i wspomnienie domu. Byli z nami. Przeżywaliśmy z nimi nasze sprawy. Żyliśmy dom. Jeżeli byśmy spróbowali spojrzeć na tajemnicę naszego życia i naszej wiary, jako chociażby właśnie na to, że dla nas jest to tajemnica domu, który tworzymy i przeżywamy, ale patrząc oczyma wiary, to można byłoby wręcz powiedzieć, to jest taka moja tutaj myśl tylko, że to jest taki pokój, mieszkanie, w którym my tworzymy nasze życie, w którym my nasłuchujemy i przeglądamy, wyglądamy, co jest poza nim i próbujemy odczytywać to, co jest darem i bogactwem Bożego życia. I tajemnica śmierci, tej ludzkiej, ludzkiej śmierci, jest takim swoistym wyjściem z tego naszego domu i pójściem, tak jak wspominamy już od śmierci świętego Jana Pawła drugiego, do domu Ojca. Wychodzimy i objawia się nam ta tajemnica Bożych darów. To, co dzisiaj słyszeliśmy w drugim czytaniu z listu świętego Pawła do Rzymian, takie wyjątkowe świadectwo, że opiekunem, nauczycielem, przewodnikiem i naszą nadzieją jest Jezus Chrystus. On przeszedł ze śmierci do życia. My we chrzcie umieramy razem z Nim.
Otrzymujemy tę możliwość i tą nadzieję i pragnienie, że za tymi ścianami domu naszego życia jest to, co jest od Boga. Chcemy to odczytywać, próbujemy to odczytywać. To jest ten wyjątkowy dar. To jest również przecież i ta wyjątkowa nasza nadzieja, ale i nasza wdzięczność, bo kiedy wspominamy tych, którzy już zakończyli ziemską drogę, to przecież dociera do nas, ile dzięki nim żeśmy zrozumieli, ile oni nas nauczyli, ile nam zostawili tego wszystkiego, co było może przykładem, świadectwem ich życia, ale i wiary. Co wniosło w nasze życie ich umieranie? Może to ostatnie miesiące, może tygodnie, może godziny, a może chwila. Już nie mówiąc o tym wszystkim, co przychodzi później, kiedy po ludzku pojawia się brak, ale kiedy zaczyna może jeszcze tym bardziej wtedy mocno gdzieś brzmieć w naszych duszach ten głos wiary, który mówi, ale oni żyją. To, co dzisiaj pierwsze czytanie nam przypominało z tego fragmentu księgi proroka Daniela, ta nadzieja właśnie tego wszystkiego, co objawi, to tę pełnię życia z Bogiem. Zobaczcie, kochani, jesteśmy tutaj na cmentarzu, ale sprawujemy Eucharystię. Każdy sakrament Eucharystii jest uobecnieniem męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. To jest taki bardzo szczególny czas i szczególny dar, kiedy my z tym, co jest bogactwem naszych ziemskich, ludzkich spraw, stajemy i próbujemy się wsłuchiwać, dostrzegać, rozważać to, co jest Boże i wieczne. I na dobrą sprawę, przecież kiedy dzisiaj przywołujemy tę datę, to uświadamiamy sobie, że to też jest rocznica śmierci sługi Bożego, biskupa Piotra Gołębiowskiego, drugiego listopada. Umarł podczas sprawowania mszy świętej. Przyjął komunię i dla niego ta tajemnica śmierci Chrystusa była już tajemnicą i jego przejścia do chwały nieba. Kiedy dzisiaj to rozważamy, to dziękujemy właśnie za to, że ten dar wiary Bóg nam ofiarował, że inni nam pomagają i pomagali go przeżywać. My dzisiaj z tą wrażliwością stajemy. Przyznaję, że wczoraj, kiedy sprawowałem mszę świętą na Firleju, przyszła mi taka myśl, jak dobrze, że jesteśmy i się modlimy, ale żeby byli ci, którzy się za nas będą modlić.
To nie tworzy się tylko z tego, że ktoś zostaje pouczony, że ktoś zostaje, na kimś zostaje wymuszone to. To jest owoc tej wrażliwości, tej tęsknoty, tego poszukiwania tego, co Boże, w tym, co doczesne. I to jest z jednej strony to piękno i to bogactwo, że się potrafimy zatrzymać, że się modlimy, że stojąc nad grobami naszych bliskich, docierają do nas te tajemnice, które są wieczne. I tak jak wspominałem już dzisiaj rano w katedrze, może nie wszystko rozumiemy, nie wszystko potrafimy wytłumaczyć, ale naszą jedyną nieraz nadzieją jest to, ale nie jesteśmy sami. Jest ten, który nas prowadzi, Jezus Chrystus. Niech będzie darem wiecznej chwały dla naszych bliskich zmarłych. Niech będzie umocnieniem naszej wierności i wytrwałości, która sprawia, że my odkrywamy to, co Boże, że możemy i prosimy, aby pełnia Bożych darów objawiła się w życiu naszych bliskich zmarłych, aby wszyscy nieśli w sobie tę wdzięczność, tę wrażliwość i tę tęsknotę, aby tutaj na ziemi wierzyć i z wiarą przeżywać bliskość Boga, aby kiedyś uczestniczyć w Jego życiu na wieki. Amen.